Budowa przedszkola na lewobrzeżnej części Bolesławca ruszyła na początku ubiegłego roku. Jeszcze półtora miesiąca i obiekt ma być gotowy. Zlokalizowany w rejonie ulicy Różanej, Narcyzów i Tulipanowej budynek ma być energooszczędny. Stąd pompa ciepła, instalacja fotowoltaiczna, niskotemperaturowe ogrzewanie podłogowe czy wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła.
Budynek przedszkola założony jest jako budynek niskoenergetyczny, wyposażony w 100 paneli fotowoltaicznych zasilających ten budynek, w rekuperację, w zbiorniki na deszczówkę, również w instalację chłodu, więc jeżeli dzieciaczkom będzie za gorąco latem, będzie można obniżyć temperaturę w przedszkolu.
W pierwszym na osiedlu Kwiatowym przedszkolu miejsce znajdzie 150 dzieci. Będzie tu działać 6 oddziałów, każdy z pełnym węzłem sanitarnym. Będzie wydawalnia posiłków, mała sala gimnastyczna, szatnia, gabinet sensoryczny, zaplecze administracyjne i techniczne. Także teren wokół przedszkola zostanie odpowiednio zagospodarowany.
Zagospodarowanie terenu wokół przedszkola to plac zabaw, na którym znajduje się 15 urządzeń zabawowych, również powstanie ogród dla najmłodszych oraz takie miejsce do gier zespołowych. Również przy przedszkolu wybudowano 49 miejsc parkingowych dla samochodów czy rodziców, którzy będą przywozili swoje pociechy do przedszkola, również miejsca dla niepełnosprawnych.
Całość kosztować ma ponad 8 milionów złotych. Budynek ma być gotowy do końca czerwca, ale na tym nie koniec. W czasie wakacji mają nastąpić wszelkie odbiory i zgłoszenia do właściwych organów, a wyposażanie przedszkola ma trwać do końca roku.